Dzisiaj kontynuujemy prezentację modułu Serwis wchodzącego w skład eMU, systemu do kompleksowej obsługi przedsiębiorstwa. Serwus! Nazywam się Sebastian Dylnicki i jestem opiekunem systemu eMU, narzędzia dedykowanego dla mobilnych serwisantów, które z powodzeniem jest obsługiwane poprzez smartfona oraz tablet. W celu usprawnienia prac przedsiębiorstw moduł Serwis został wyposażony w narzędzie do błyskawicznego i intuicyjnego generowania protokołów realizacji zleceń serwisowych, będących podstawą do wystawiania faktur oraz paragonów fiskalnych. W celu automatyzacji procesów związanych z serwisem, narzędzie zostało wyposażone w możliwość wysyłki protokołu związanego ze zleceniem serwisowym bezpośrednio do wskazanego kontrahenta. Z jednej strony pozwala to na ewidencję zakończonych prac serwisowych oraz dostarczenie dokumentu, który jest wiążące i potrzebne do rozliczenia danej usługi. Ta sekcja jest idealnym rozwiązaniem dla mobilnych usługodawców. Użytkownik eMU dzięki takiemu rozwiązaniu jest w stanie wykonać działanie serwisowe, jednocześnie zapewniając przy tym transparentne zasady rozliczania kosztów w obecności kontrahenta. System został wzbogacony również o błyskawiczne wystawianie protokołów. Mechanizm generowania protokołów uproszczonych umożliwia rozliczanie prac serwisowych w czasie rzeczywistym przez wbudowany stoper. Karta składa się z widocznych pól takich jak kontrahent, opis, przycisk start-stop i pola czasu rozpoczęcia oraz zakończenia. Możemy wpisać również koszty dojazdu oraz dołączyć podpis elektroniczny. Dziękuję za uwagę i liczę na następne nasze spotkanie, może tym razem na bezpłatnej prezentacji z całego systemu eMU. Do zobaczenia!